Przechodzimy teraz do podjęcia uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w wieloletniej prognozie finansowej Powiatu Kolskiego na lata 2022-2027. Bardzo proszę pana skarbnika o przedstawienie projektu uchwały.
Dziękuję, panie przewodniczący, Wysoka Rado. <clears throat> Podobnie jak przy poprzedniej uchwale, tak i tutaj w przypadku projektu uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w wieloletniej prognozie finansowej Powiatu Kolskiego na lata 2022-2027 skupię się na tych dodatkowych zmianach, które wpłynęły po przesłaniu tego projektu zasadniczego uchwały do Wysokiej Rady. I te dodatkowe propozycje ze strony zarządu dotyczą również i wyjęcia z wieloletniej prognozy finansowej drugiej części kwoty na budowę sali gimnastycznej w Kościelcu, z uwagi na to, że zadanie miało być realizowane w cyklu właśnie dwuletnim. Następnie mamy propozycję zwiększenia środków na przebudowę ulicy Broniewskiego z uwagi na wydłużenie też zadania i wprowadzenia zadania do wieloletniej prognozy finansowej jako przedsięwzięcia. Kolejne propozycje dotyczą nowych przedsięwzięć. Wynikają one z upływu czy z tego, że dobiegają końca terminy aktualnie obowiązujących umów, a mianowicie chodzi o sprzątanie, kompleksowe sprzątanie pomieszczeń w starostwie powiatowym, świadczenie usług ochrony osób i mienia, dalej świadczenie usług pocztowych i to są, jeśli chodzi o te nowe przedsięwzięcia. Dalej mamy tu również korektę, o której mówiłem przy zmianach w budżecie dotyczącym sprzątania pomieszczeń w aktualnie obowiązującej umowie. Wynika to z wyjaśnień i uzgodnień służb Starostwa Powiatowego. Dalej mamy propozycję zwiększenia kwoty przedsięwzięcia poprawa efektywności energetycznej w wyniku rozstrzygnięć poprzetargowych na wykonanie dokumentacji technicznej. Następnie mamy wprowadzenie nowego przedsięwzięcia Erasmus, o którym mówiłem już przy zmianach w budżecie, które będzie realizowane w zespole szkół w Kościelcu i wynika to z tego, że też będzie to realizowane w cyklu dwuletnim. I na końcu z tych dodatkowych zmian mamy rozszerzenie czy wydłużenie realizacji przebudowy ulicy Broniewskiego na właśnie 2 lata i wprowadzenie do wieloletniej prognozy finansowej powiatu kolskiego. I tak wyglądają propozycje zarządu dotyczące zmian w wieloletniej prognozie finansowej na dzisiejszej sesji. Dziękuję.
Dziękuję panu skarbnikowi. Czy ktoś z państwa radnych chciałby zabrać głos w sprawie omawianej uchwały? Czy są jakieś pytania? Dziękuję, nie widzę. Bardzo proszę o odczytanie opinii Komisji Budżetu i Finansów.
Komisja Budżetu i Finansów pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w wieloletniej prognozie finansowej powiatu kolskiego na lata 2022-2027. Dziękuję.
Dziękuję również. Przystępujemy do głosowania w sprawie wprowadzenia zmian w wieloletniej prognozie finansowej powiatu kolskiego na lata 2022-2027. Bardzo proszę o oddanie głosu. Dziękuję. Uchwała w sprawie wprowadzenia zmian w wieloletniej prognozie finansowej powiatu kolskiego na lata 2022-2027 została przyjęta jednogłośnie.